Powiem szczerze, nie przyglądałem się muralom tutaj przy e, stadionie Broni, ale tutaj mnie ciekawi, no bo ważki też lubię. E, żagnica, tak? Która żagnica? No tu mogą być dyskusje generalnie, ale żagnice. Piękne żagnice. No i tutaj mamy chyba jednak groźnie patrzącą osę. Os też może być kilka. Nie widać koszyczków, więc nie wygląda mi to na pszczołę, ale może się mylę. Ciekawe, czy coś jeszcze innego jest. Mamy też jakieś larwy, trudno powiedzieć, chyba wkurzone są i niebezpieczne. Może pójdziemy w tamtą stronę jeszcze. A, czyli tak, osa znajoma, żagnice dwie. Jeszcze nie w tandemie, czyli samiec nie złapał samicę tuż za głową. Mamy też pajęczaki, jakie gąsienice motyli, to chyba kraby. Pająk, zgaduję. A gdzie na przykład jakieś płazy, czyli tutaj głównie tematyka owadzia.